I kolejne malownicze miejsce. I hałdka przede mną. Nie może też zabraknąć i wodnych klimatów. Patrzcie, ile rybek. Oj, chyba je spłoszyłem. Ale jest ich tu pełno. Cała ławica. Ale fajny fluorycik. Ale to... Sztolnia? Fu. Jasne. Nowa sztolnia. Sztolnia, o której nie wiedziałem. Okej. Młotek i do dzieła. Kolejny kamieniołom na tapecie. Również kamieniołom marmurów. Jednak tutaj nie przyszedłem za minerałami. Przyszedłem po prostu odwiedzić to miejsce. Jak widać, także miejsce eksploatowane. Tak mi się wydaje, bo tego tutaj nie było. Zobaczcie, świeża wyrwa, świeże wyrwy i wszędzie muszyska. A tutaj zaraz się mogę bardzo, ale to bardzo zdziwić. No zobaczcie. Sztolnia? Nie. Albo? Nie.
Świeże wydobycie. Bo tego tutaj nie było. No to co, przyjrzymy się tym skałkom, ale widzę, że tutaj chyba same kwarce będą. Jak widać, ktoś tutaj się nawet dokopał do drobinek fluorytu. A, ciekawe. Zobaczcie. Jest tutaj tego troszkę. Ale ładna. No, jak na Klecińską.
Dwie takie udało mi się znaleźć.
Super. Ojej. I kamieniołom. Właściwie to już nawet nie wiem, który numer. Następny kamieniołom marmurów. Jeszcze jedna. <laughs> Nie wierzę. Zobaczcie, ta jest okratowana w środku. Odkryłem dwie sztolnie, o których nie wiedziałem, a które no zawsze tutaj były. Ale ja się cieszę z tego faktu. O, ale zimno.